Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dobry. Stoję w takim bardzo symbolicznym dzisiaj miejscu, symbolicznym dla Polaków. Miejscu, w którym przed 35 laty było życie. Było tragicznie, było niebezpiecznie, ale była nadzieja. Było coś w ludziach takiego, co kazało im walczyć, co kazało im ryzykować swoje życie, bo wiedzieli, że może być lepiej, bo mieli nadzieję. Dzisiaj to bardzo smutne miejsce, bo brama Stoczni Gdańskiej tak naprawdę jest eksponatem muzealnym. Za bramą już jest tylko i wyłącznie zaorane pole. Została tylko hala BHP, w której podpisano porozumienia. I tak naprawdę jest tu cicho, spokojnie, aż przeraźliwie spokojnie. Stoję w tym miejscu dzisiaj dlatego, że w dzisiejszej Ewangelii święty Jan Chrzciciel jest uwięziony, jest człowiekiem, który został po ludzku ujarzmiony, został pokonany, wtrącony do lochu. I ten człowiek, który jeszcze całkiem niedawno temu pokazał na Jezusa i mówi, to jest Baranek Boży, to jest Zbawiciel, dzisiaj ten człowiek ma wątpliwości. Dzisiaj przeżywa swój osobisty dramat. Dzisiaj wysyła swoich uczniów i pyta, i każe zapytać Jezusa, czy to Jezus jest Mesjaszem obiecanym, czy nie. Jan pyta, bo nie wie, bo ma wątpliwości. To są normalne rzeczy. To, że kiedyś mieliśmy nadzieję, to, że kiedyś wszystko wydawało się, jeśli nie proste, to przynajmniej właśnie pełne nadziei, że da się to zrobić, że wydawało się, że nasze plany na życie będą zrealizowane, że Pan Bóg będzie kimś, kto wpisze się w nasze pragnienia, wpisze się w nasze pomysły na to, jak on powinien wyglądać. Nagle wszystko czar prysnął i nie ma. Są wątpliwości, jest pełno pytań, jest pełno żalu też takiego wewnętrznego, że przecież miało być inaczej. Nie wiem, czy to słyszycie, ale tutaj obok, pod pomnikiem Trzech Krzyży stoi kilku starych stoczniowców, którzy do kamery telewizyjnej opowiadają o swoich żalach, o tym, że zostali oszukani, że nie ma tak, jak powinno być. I to jest dokładnie to samo, może nie to samo, ale coś podobnego do tego, co przeżywał święty Jan, będąc zamkniętym w więzieniu. Po ludzku wszystko się rozpadło. Po ludzku nie ma już nadziei, bo jestem zamknięty. Już nie jest taki odważny jak wtedy, kiedy głosił na pustyni mocnymi słowami potrzebę nawrócenia. Będzie odważny do końca, bo straci swoje życie za prawdę i zostanie ścięty, ale ma wątpliwości.
I co na to wszystko Pan Jezus? Kiedy dochodzą do Niego uczniowie świętego Jana, to Pan Jezus nie zaczyna mówić: idźcie, powiedzcie Janowi, żeby się trzymał, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się dobrze skończy. Nie. Jezus tylko im mówi: idźcie, powiedzcie Janowi o czynach, które widzicie. Zobaczcie, że dzieje się dobro w świecie za moim pośrednictwem i to powiedzcie Janowi. Powiedzcie o świadectwu, powiedzcie świadectwo tego, co widzicie, czego doświadczacie. I to jest świetny sposób na radzenie sobie z zawiedzonymi nadziejami, które kiedyś mieliśmy. Popatrzeć na swoje życie tu i teraz, nie na przeszłość, jak było kiedyś fajnie i mieliśmy nadzieję, ale popatrzeć na swoje życie tu i teraz i zobaczyć, że w tym życiu innym niż sobie wymarzyliśmy, dzieje się dobro. To znaczy, że Bóg działa w moim życiu. To znaczy, że chociaż jest kompletnie inaczej, chociaż znaleźliśmy się w innych warunkach, chociaż nadzieje wielu ludzi wydają się być pogrzebane, to Bóg też dzisiaj działa. I działał w życiu świętego Jana do końca, bo dał mu nadzieję i siłę do tego, żeby umrzeć. I działa w życiu tych wszystkich ludzi, którzy po ludzku tutaj, w tym miejscu czują się zawiedzeni, ale przecież w ich życiu też się dzieje dobro. Mają dzieci, mają wnuki, mają wiele dobrych rzeczy, które warto wydobyć, aby się utwierdzić w tym, że nadzieja nie umarła. Jest inaczej realizowana. Dobro, które przeżywamy, jest świadectwem tego, że Bóg nas nie zostawił, że Bóg dalej działa. A więc popatrzmy na to, co wydaje się być beznadzieją w naszym życiu. Nazwijmy to, bo to jest bardzo ważne, ale też spróbujmy zobaczyć drugą stronę medalu, zobaczyć, że pomimo tego, że w jakichś rzeczach jesteśmy zawiedzeni, to otworzyły się nowe perspektywy i pokazało się nowe dobro. Nie można tylko i wyłącznie spędzać życia przy takim miejscu jak to, patrząc, jak kiedyś było dobrze, jak kiedyś tutaj się działo życie, a dzisiaj nic tu nie ma. Tak naprawdę nic tu nie ma. To jest tylko jedno wielkie muzeum. To nie jest tak. Nasze życie toczy się gdzie indziej. W naszym życiu dzieje się dużo dobra, bo działa w tym życiu dobry Bóg, pomimo naszej ludzkiej beznadziei. Miejcie dobry dzień. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam z tego miejsca. I proszę was też, proszę nas o modlitwę za tych ludzi, którzy kiedyś walczyli o wolność dla nas. Dzisiaj możemy tutaj sobie stanąć z kamerą i mówić, co chcemy. Kiedyś tego nie można było robić. Warto o tym pamiętać. Nie po to, żeby mieć wyrzuty sumienia, ale być wdzięcznym, że żyjemy w innych czasach, które po ludzku są lepsze. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc.